Znajduję się w Górze Puławskiej, a w sumie to już na jej całkowitych rogatkach, rubieżach takiej mniej znanej Górze Puławskiej, bo zawsze jest tam, gdzie jest masę zabudowań, masę ulic, że można się pogubić, to zawsze gdzieś obok jest totalna enklawa. I tutaj idę pierwszy raz i pierwszy raz będę z wami przeżywał tą aleję, aleję żółty szlak Nordic Walking pięknych dębów. A ja sobie delikatnie schodzę w dół do Głębocznicy, potem odbiję sobie i wrócę w moje miejsce macierzyste, a w międzyczasie popatrzmy na ten urodzaj pięknych terenów, które się tutaj znajdują. W niedalekiej odległości, kilometr, może półtora od głównej drogi znajduje się ten raj. Raj Góry Puławskiej. Coś niebywałego, coś niesamowitego. Przepiękna historia wąwozów. Na pewno tutaj, które jeszcze one sobie przecież funkcjonują. Przecież tymi właśnie wydrapaniami w skałach teraz sobie funkcjonuje, teraz sobie właśnie idę. I ta przyroda taka bardzo mocno wąwozowa, która mnie tutaj otacza, a czeka mi jeszcze zejście dość srogą podobno głębocznicą. Przynajmniej tak sobie na mapach wypatrzyłem. Więc idąc sobie do przodu, nie wiedząc co mnie czeka, nie wiedząc kogo bądź co mogę spotkać, dwa słowa. Studiując rzeźbę terenu, ale także i historyczne mapy, chociażby ta z tysiąc osiemset pierwszego, pierwszego roku, można zarysować, jeżeli chodzi o geodezyjnie, można zamontować mniej więcej Górę Puławską znajdującą się między trzema dość dużymi wąwozami. O, przerwę będę przerywał. Tu jeszcze mydlnica, kiedyś niezwykle ważne y, zioło, które było bardziej użyteczne, ponieważ saproniny zawiera, a one bardzo dobrze się pienią, a tym samym używana była kiedyś właśnie jako mydło, jako płyn, sok, płyn piorący, oczywiście w odpowiedniej proporcji, a tym samym możemy go sobie wykonać także dzisiaj. Bodziszek łąkowy, zobaczcie, on już sobie, on już się zamyka. Piękne bodziszki, dawno nie widziałem bodziszków łąkowych, raczej cały czas spoglądam na bodziszki cuchnące bądź drobnokwiatowe. No i marchew, marchew, marchew zwyczajna. Wystarczy rozetrzeć, by móc o, napawać się czymś fenomenalnym, zapachem cudownej marchwi. E, Taka studnia, nie wnikam, pewnie słychać tutaj jakieś źródła, pewnie tutaj są. Wracając do Góry Puławskiej, znajdują się mniej więcej między trzema wąwozami, trzemi, trzema dużymi jarami, które ukształtowały się w sposób naturalny za pomocą oczywiście lodowca. Jeden z nich to jest aktualna ulica Wąwozowa, którą miałem dzisiaj iść, ale stwierdziłem, że ta droga będzie dużo bardziej mi przyjazna, bo jeszcze będzie okazja popatrzeć sobie na boki i pooglądać te cudowności przyrody, które tutaj na mnie czekają. E, ulica Wąwozowa, potem w stronę Puław, ona została mm, zniekształcona tak już ręką ludzką. Druga, drugi najważniejszy rów parów to był związany z drogą, która biegnie do, do Radomia. Tak? Ono, ten parów był, ten wąwóz, można by powiedzieć, był najgłębszy, największy i zresztą robi do tej pory wrażenie, mimo to, że nie ma zewsząd żadnych, mm, żadnych oczywiście drzew, krzewów, lasów i tak dalej, są domy, bloki pobudowane, to mimo to robi to wrażenie. I na jednej właśnie, a, ale piękna okazja, niesamowite. Ale właśnie jedne, na jednym ze zniesieniu, na jednym ze zniesieniu jest położony kościół kolokatorstwa oczywiście Augusta Czartoryskiego z tysiąc siedemset osiemdziesiątego pierwszego roku, który przetrwał, przetrwał do dnia dzisiejszego mimo pożogi wojennej. Tutaj jakiś szpaler dębów, zapewne w tamtą stronę jakaś droga sobie idzie. Natomiast ta droga już jest tylko i wyłącznie znana, yy, znana swoim tutaj lokersom, tak. Tak czy tak. I trzeci, który znajduje się za cmentarzem e, niemieckim z pierwszej i drugiej wojny światowej, e, w lesie, tak. E, jednym z wierzchowin jest właśnie postawiony krzyż e, upamiętniający wizytę tutaj biskupa <clears throat> Wojciecha, włącznie z kamieniem. No i to jest jedna z wierzchowin. I można by powiedzieć, że tak zamyka się Góra Puławska właśnie w tym, w tym obszarze. No niesamowite te dęby są. Po prostu robią na mnie takie wrażenie. Słuchajcie, no nigdy w takich okazałościach i ilościach i tak pięknie rozłożystych po prostu moje oczy nie widziały, dlatego napawam się tym widokiem po raz pierwszy i może dlatego to potęguje to moje wielki, mój ten wielki zachwyt ku temu miejscu.
Gdzieś będę musiał skręcać, ale chyba jeszcze czeka mnie głębocznica jedna i dopiero potem najwyżej przejdę się do Sadłowic, czy gdzie tam. Zobaczymy, gdzie mnie licho poniesie, jak to się mówi, ale nie, tu już widzę jakaś skrętka, odbitka jest. Wracajmy zatem do Góry Puławskiej. Mniej więcej wiemy, że ona została tak e, uposadowiona, a tym samym tak samo uhuhu, po takich krzaczorach to chyba iść nie będę. Koniec części pierwszej.